Co to jest Risk Reward, czyli RR? Pokażę Ci to na wykresie.
Strategia to ściśle określony plan, żebyś wiedział, co masz robić, żeby mieć przewagę nad rynkiem, żeby wiedzieć, w którym kierunku otwierać pozycję. Przypuśćmy, że strategia daje Ci sygnał do otwarcia zamówienia na tym poziomie, a stop lossa, czyli tak zwane zamówienie zabezpieczające, które odetnie Cię w tym miejscu, gdyby cena jednak zawróciła, żeby odciąć Cię od niepotrzebnej straty, czyli mamy poziom otwarcia, mamy poziom stop lossa. To jest nasze ryzyko. Za każdym razem trzeba sprawdzić potencjał każdego zamówienia. Ja w przypadku zamówień długoterminowych sprawdzam tak zwaną akcję cenową i wyznaczam poziomy wsparcia oporu, czyli poziomy, na których cena może zawrócić. Więc mój potencjalny zysk to od poziomu otwarcia do celu, a potencjalna strata od poziomu otwarcia do stop lossa. Potencjalna strata ma pewną odległość i potencjalny zysk ma pewną odległość. W przypadku strategii długoterminowych przyjmuję zasadę, że potencjalny zysk powinien być co najmniej 3 razy większy niż potencjalna strata. Czyli tutaj risk reward, czyli ryzyko nagroda, powinna być co najmniej 3 do 1. O to chodzi w risk reward. Po więcej zapraszam do subskrypcji, a jak chcesz przyspieszyć naukę, do kontaktu.